Dzień dobry, siemandero Emiraty. Złote pałace i komnaty, dzisiaj nie o tym. Godzina 6 rano. Robi się jasno. Nie wiem, czy będzie to widać. No, będzie musiało być widać w którymś momencie, że jeszcze słońca nie ma. Po co dzisiaj wracamy do Luwru? No nie będziemy zwiedzać, bo moim skromnym zdaniem tam za wiele nie ma w środku. No, ale to było w poprzednim filmie z tego miejsca. Odpływ jest, więc lipa. Myślałem, że będzie więcej wody. Zresztą widać, jak zeszło. No dobre 1,5 metra. Te słupki się pootwierały. Dzisiaj na sportowo będziemy pływać kajakami naokoło. Trochę za wcześnie przyjechałem. Rypnąłem się o jakieś 40 minut. No ale co? Przygoda to przygoda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No niby miało się opływać i on naokoło, ale widzę, że tutaj już betony wystają, więc chyba, że mają jakąś inną trasę przewidzianą, sekretną. No co? No zobaczymy. Także do zobaczenia za chwilę. Tak jak wspominałem, za wcześnie przyjechałem i głównego kierownika zamieszania jeszcze nie ma. Tutaj mają jakieś tam te kamizelki i inne sprzęty ochronne. Świerszcz tutaj nam ładnie gra. Słońce powoli wstanie. Na drugiej stronie jest port Zajeda. Największy port w Abu Dhabi. No, kiedyś to było zwykła plaża. Trochę się rozwinęli, ale nie o tym. Zachęcam do subskrypcji. Dziękuję oczywiście za rozpowszechnianie filmów, lajkowanie, udostępnianie na Facebooku i w innych mediach. Mam wielką radochę z tego powodu. Także jeszcze raz dziękuję. Nastąpiła mała awaria w związku z moją pomyłką. No co się stało?
Wycieczka jest wykupiona. Wycieczka, no. Cokolwiek nazwać to, jak zwał, tak zwał. Wykupiona jest na godzinę 6 wieczorem, a nie na 6 rano. No ale jest opcja taka, że jak będą wolne miejsca, bo teraz nawet nie może potwierdzić, ile ma wolnych miejsc, no to będę mógł wskoczyć w kajak i zrobić to z rana. Jest odpływ. Widać, kurczę, no. Schodzi woda w oczach. Zaraz tutaj wskoczymy. Och! Po kostki jestem. No to ile zeszło? No kurde, 1,5 metra do szyi co najmniej. Natomiast podobno i tak nie można przepłynąć go naokoło, bo taką rundę robią tylko i wyłącznie przy najwyższych przypływach, a na taki się nie zanosi ani dzisiaj wieczorem, ani jutro, ani pojutrze, także no co? Uff. Jak przygoda to przygoda. Dobra, jest happy end. Udało się. Jest miejsce, jedziemy, ale podobno jak nie ma wody, to się przeciąga kajaki ręcznie, więc no co? Heja Odyseja, śmigamy dalej. No i pasuje. Jedynki, dwójki. No byłoby łatwiej, gdyby było więcej tej wody, bo tak jak widać pod mostem będziemy to ciągnąć. No ale nie sądzę, żeby ta plastikowa łupina jakieś tam poważne kilogramy ważyła. Także no co? Przynajmniej zobaczymy, co to będzie. No. Wszystko gotowe. Biało-czerwony orzełek musi być. Inaczej się nie da. Niech wiedzą, skąd ludzie przychodzą. No co? Załadunek śledzi. Jedyneczki, dwójeczki. A nawet trójka jest, kurde. Może dla jakiejś rodzinki z dziećmi. Także o, i pierwszy wypadek. I się wykorpytnęła. Będzie dramat. Jak to zwykle w takich sytuacjach. Jak się Angole wywalają, to później jest dramat. Wielki. Ślisko jest, bo <laughs> jest odpływ. A to jest takie lastriko. Co prawda się nie świeci, no ale pokryte tymi glonami i normalna sprawa, nie? Jak coś pod wodą jest, a później się odsłania. Dobra. Oby obyło się bez ofiar. <laughs> Będziemy nagrywać dalej.
No nic to, no to pływamy, moi drodzy mili. W doborowym towarzystwie same panie i przewodnik stada. Także zobaczymy. Dzisiaj na bareczki trochę ćwiczeń z rana. Cardio wpadnie. Ups. Laski tutaj. Ale nie ma to. Aj, mamy. A tutaj jeden na drugiego powpada. Się pozabijają ludzie. Ale to dajemy. KTW. Jak ktoś nie wiedział, co to jest KTW, to jest Kaliskie Towarzystwo Wioślarskie. Zobaczymy, jak blisko kopuły podpłyniemy, bo jest niska woda. Ale tak jak wspominali, najwyżej będziemy ciągnąć. No te to każda w swoją stronę ciągnie. Woda jest ładna, niebieska. Czy niebieska, no akurat czysta, powiem tyle. Louvre Abu Dhabi. Ponad $1 miliard na wybudowanie tego poszło. A wycieczka godzinowa kajakiem 120 zł, gdyby ktoś pytał. Woda cieplutka oczywiście, nie muszę <laughs> No ze 30 stopni ma jak nic. Także. A tutaj byliśmy tydzień temu na wycieczce kulturowej. Link będzie podany najwyżej, to zobaczycie, jak niewiele jest w środku.
A z tej perspektywy też ładnie wygląda ta kopuła. Warte zobaczenia. I wszyscy z tyłu. Nie ma to tamto, ale prąd jest kurde nieziemski. Przydałby się silnik. Zresztą to będzie widać teraz, jaki jest prąd. Jak w rzece. Na tej kolumnie tutaj. Także trochę trzeba się nawiosłować. Powiem. Barki zaliczone. No i cóż, tym miłym i optymistycznym akcentem chyba na dzisiaj zakończymy wycieczkę. Nie ma tutaj za bardzo co się wysilać. Louvre Abu Dhabi z troszkę innej perspektywy. U nas mają, jak to się nazywa w Polsce? Zwiedzanie Noc Muzeów. Tutaj można sobie zrobić troszkę coś innego, ale na sportowo i z perspektywy wody. No i co? Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, dzielenia się z innymi, komentowania. Każdy koment mile widziany, nawet ten <laughs> najlepszy. No i co? I do zobaczenia następnym razem. Cześć i czołem. Pozdrawiam serdecznie.